Minucie po krótkim rogu Gumny. Gumny, mocny strzał, ale dobra interwencja Kąpały. Pech. Jeszcze raz Gumny, nie zostawia tym razem piłkę Tomaszowi Wachowiakowi, ale jego strzał przez obrońców Siemianowiczanki. Jak będzie za trzecim razem inne rozegranie. Gumny strzał zablokowany. Czwarta próba. Pech. Gumny i znów błąd popełnia również Pech. Abdul. Abdul jest teraz Achtasam. Achtasam, świetna. Achtasam i teraz jest naprawdę dobra szansa. Mariusz Orzeł i to jest gol! To jest gol! Pachniało tą niespodzianką i do niej doszło. Mariusz Orzeł w półkolu strzałowym. Zdecydowanie najtrzeźwiejszy umysł zachował, najskuteczniejszy zawodnik Siemianowiczanki.
I proszę Państwa, Warta przegrywa 0-1.
No i w 30. minucie spotkania. No zobaczymy. Pech. Jest Michał Wachowiak, ale znów kapitalnie Kąpała. Jest teraz gol! Szymon Złe teraz to zagranie Turia. Szansa dla Warty. Cyprych natychmiast uruchomił Gumnego, ale Gumny drogi. No i spójrzmy. Gumny, Gumny, ale jeszcze odegranie, jeszcze to zagrali bardzo koronkowo. Coraz bardziej spychają rywali Warciarze, teraz strzał z backhand. Bogalski świetnie poradził sobie z Hećko. Bogalski jest w półkolu strzałowym. Bogalski wyłożenie! Biegowy. Buska z Turiem, Turi lepszy jest w półkolu strzałowym, kontratak! HK. No i kontra. Abdul, jeszcze zdąży Siemianowiczanka, Abdul, Abdul! Abdul kontra Kalicki, ale jest sam, na trzech obrońców Warty. Z Kalickim sobie poradził, Abdul poradził sobie z Wachowiakiem, Abdul z backhandu! Bogalski, Bogalski, Sikorski, jeszcze szansa, Rataj! O, Achtisam. Znalazł Mariusza Orła, Orzeł jest już w półkolu strzałowym, Orzeł! Potężny. Michał Wachowiak, ładne zagranie w półkole strzałowej, chyba jest faul swoim kolegom. Gumny kontra Kąpała, jeszcze może się z tego wyratować Kąpała broniąc, ale nie! Gumny trafia, Warta wyrównuje 1-1 w 54. minucie, a do końca tak naprawdę jeszcze 7 minut, bo zegar pokazuje 6:55. A więc sporo czasu mają warciarze na to, żeby odmienić te losy spotkania o 180 stopni. Achtasam, Abdul, Abdul, Achtasam, Achtasam, jest Boroniec, Achtasam broni! Bronił Wachowiak, ale dobił Rehman Abdul w 57. minucie, ależ kontra Siemianowiczanki, dwójkowa akcja.
No i proszę Państwa, 1-2 strzelcem bramki dla gości numer 99
I w 57. minucie goście odzyskują prowadzenie.
Abdul Rem.
Rehman Abdul taką siatkarską Gumny broni Kąpała. W kolu strzałowym Witwicki, Witwicki, Witwicki. Wybijają warciarze, ale tylko na chwilę. Ach, ta sam brony zagrywa w półkole strzałowe. Jest strzał, jest gol, ale wcześniej gwizdek oznajmiający, że zagrał nogą Waldemar Rataj w półkolu strzałowym wcześniej. Tak mi się wydawało. I tego dotyczy.